Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, mówię cichutko, bo tutaj mogą być ludzie, więc przejdziemy ten kawałek i potem zacznę mówić już normalnie. Magiczne miejsce. Chyba połowa meneli z tego miasta tutaj rąbie kupy. <laughs> Puniuś, no. Także, szanowni Państwo, to jest magiczne miejsce, czuć dobre wibracje. Filozof też się odczuwa. No sobie pomyślał, jak wszyscy tu walą, to ja też walnę. <laughs> Aj, ten Punio, Punio, jak mnie powyciągał w każdą stronę. Ale wytoczyłem walkę tkance tłuszczowej, szanowni Państwo. Różnych ludzi można tutaj spotkać w tym. O, idą ludzie, włączam pauzę. To tylko taki wygląd ma.
A no tak. Czasami te mniejsze gorzej robią.
No tak, cały czas na niego napadają.
No.
Do widzenia. Jaki milas sobie z Państwem porozmawiałem, bo tutaj ścieżka jest. Strasznie ten Puniek jest taki, powiem Państwu, strasznie on jest jakiś taki obłudnik. Dla obcych to aniołek, wszyscy go uwielbiają. A do wujaszka to ty taki anioł, to ty nie jesteś, co? A no nie. To nie jest łysina, szanowni Państwo, tylko on teraz jest po procesie lnienia. Jeszcze trzeba troszkę go wyczesać. O właśnie, może ktoś, kto się zna, powie mi. On zaczął tak tymi łapami zasypywać. Jak na przykład siku zrobił, to tymi tylnymi, zadnimi łapami zaczął tak ruszać gdzieś od pół roku. A wcześniej nie robił tego. Czyżby obudziła się w nim świadomość ekologiczna? Idziemy. Chodź, tam będzie dużo trawy jeszcze. Chodź. Za posiadanie trawy jest więzienie, nie wiem, czy wiesz, Punio. No ale nie tej. <laughs> Jak do buzi sobie napchał tych. Nie, Punio, tam nie idziemy. Oj, powiem Państwu, próbowałem tutaj kiedyś w nocy przejść tą drogą. To jest Leżajsk, szanowni Państwo, to jest największy cmentarz w Leżajsku, bo chyba jeszcze są dwa. W sumie nie wiem. Jak na motocyklu jeździłem, to mijałem. Stąd jest jakiś kilometr dalej jeden cmentarz. I właśnie tymi drogami sobie tutaj chodzę. A dlaczego chodzę takimi drogami, to chyba Państwo dobrze wiedzą.
No wtedy nie ma reakcji stresowej itd., itp., etc. I próbowałem kiedyś przejść, chyba doszedłem mniej więcej do tego punktu. Jak usłyszałem tam dźwięki różne w nocy, to tutaj wszędzie się paliły lampki, świeczki, no niesamowicie było. I spękałem. <laughs> Pewnie ludzie tam siedzieli. Albo demony czyhały na mnie. Demony czyhały na gwałt na czystym i niewinnym Mareczku. Na dziewicu można powiedzieć. Także, szanowni państwo, cmentarz. Miejsce, gdzie każdy z nas się kiedyś znajdzie. A może będę żył wiecznie, <laughs> nie wiadomo. No to tyle, szanowni państwo, może coś później nagram. Cały czas mnie szarpie w lewo, w prawo, zatrzymuję się, jak chcę iść szybko, to nie idzie wolno, jak idziemy wolno, to on wtedy się wyrywa. Dlatego ja na jednym takim spacerze godzinnym to mam okropny wysiłek, bo trzeba kilkadziesiąt kilo psa cały czas kontrować. Trzeba wydatkować energię. Chodź. On się nie zbliża tutaj do nagrobków, dlatego że jest taki religijny, tylko dlatego, że chce nogę podnieść i siku zrobić. Za co dostał już dzisiaj opierdol ode mnie. Dobra, kończę, szanowni państwo. Pozdrawiam serdecznie, cześć.